Kobieta za kółkiem to problem. Ile razy to słyszeliście? Ile razy ktoś powiedział, że kobiety nie potrafią parkować i że w ogóle są zagrożeniem na drodze? Z całym szacunkiem do pań, trzeba powiedzieć wprost. Czasami wasze parkowanie bywa niezdarne, ale facetów również. Czasami wasza jazda pozostawia sporo do życzenia, ale niektórzy panowie nie jeżdżą lepiej. I to nie dotyczy wszystkich kobiet. Znam taką, co potrafi zapierdalać sto czterdzieści jak można, ale nie trzeba i ciężko ją dogonić, a gdy wjeżdża w teren zabudowany, to przestrzega wszystkich przepisów jak wzorowy kierowca. Jest bardziej świadoma i przytomna niż niejeden kozak, który ma się za mistrza kierownicy, a kończy na krawężniku parkując jak dzban albo w rowie, szukając własnego ego. Bo są takie, które prowadzą tak pewnie i precyzyjnie, że biją na łeb większość mężczyzn. A kiedy facet jedzie jak ostatnia pizda i parkuje jak starannie wyselekcjonowany kasztan, albo leci jak wariat i nie myśli o innych, to jest okej. Wtedy nie ma nikt nic do powiedzenia i nikt nie krzyczy facet za kierownicą dramat. A jak kobieta zrobi najmniejszy błąd, wszyscy wyciągają telefony i te komentarze. Och, baba za kierownicą, no tak. Panowie, to trąci hipokryzją. Więc zanim znowu rzucisz tekstem